Święty Paweł nakazał, zobowiązał Tymoteusza w obecności, w obliczu Pana Boga, żeby ten zachował przykazania nieskalane. Czyli świętemu Pawłowi nie chodziło o to, żeby Tymoteusz przestrzegał przykazań. Przestrzegać to znaczy, że dzieje się źle, ale po to, żeby nie było gorzej, to trzeba coś przestrzegać, trzeba coś zachowywać, trzeba się z czegoś rozliczać. Święty Paweł odwrócił zupełnie sytuację. Jakby zasugerował, że życie przykazaniami to jest życie nieskalane. Życie w obecności Pana Boga i uznawanie swojego dziecięctwa wobec Pana Boga to jest naturalna rzeczywistość, która powinna towarzyszyć każdemu człowiekowi. I dlatego wykuwa się z tego taka bardziej generalna zasada. Nie chodzi o to, żeby coś przestrzegać w życiu chrześcijańskim, ale żeby zachowywać to życie, którym zostaliśmy obdarzeni, a to jest życie w pełni, to jest życie nieskalane, to jest życie, gdzie przykazania są czyste, jasne i klarowne i my chcemy według nich żyć.